Witajcie, moi roztomili. Dzisiaj jako Ślązok zwracam się z apelem do wszystkich, nie no Ślązoków, ale mieszkańców Śląska. I to tak całkiego Śląska. Tego, co jest w województwie zwanym śląskim, w województwie opolskim, czy w województwie wrocławskim albo dolnośląskim. Ale i tego Śląska, co jest we Niemcach i we Czechach. Mamy na wschodzie wojna. Ta wojna przybiera coraz to gorsze, albo coraz to okrutniejsze oblicze. Ludzie stamtąd citają, bo co mają robić? Kobiety i dzieci głównie. E, I musimy sobie zdawać sprawa, że oni tu no chcieli przyjechać na pora dni, aż się ta wojna tam skończy, ale nie wiadomo, jak się długo będzie kończyć. Bo nawet jakby się skończyła pojutrze, czy jutro, i oby tak było, to i tak po działaniach wojennych niektórzy nie będą mieli do czego wracać. Przed chwilą jak się dowiedział, że ruskie wojsko atakuje osiedla, sklepy, ludność cywilną. Jest to co prawda zbrodnia, za którą będą musieli odpowiedzieć. I biedny naród rosyjski, bo on za to zapłaci. Nie zapłacą za to oligarchy, nie zapłaci za to Putin. Zapłacą biedne Ruski. Także nie miejmy nienawiści do tych chłopców, co tam są brani do niewoli. Bo jak wrócą do domu, to nie wiadomo, czy przeżyją. Trzeba pamiętać o tym, co się stało przy tej wojnie, co wywołał Hitler, że te Ruski, które wrócili z niewoli do Rosji, to wrócili do Herestu. Bo był element, który widział coś innego poza Rosją. A takich ludzi się w Rosji łaza boi. To jeszcze trzeba pamiętać o tym, że zachód Europy zdradził już kiedyś Ukraińców, a chodzi tu o Kozaków. Kozacy poddali się Anglikom i Amerykanom, a ci ich oddali Rusom. A ich dowódca, który był Ślązokiem, poszł z nimi do ruskiej niewole, a tak richtig na rozwał. O tym mało kto pamięta. Teraz my Ślązoki też musimy jeszcze pamiętać i rzykać o to, żeby się nie stało, we Lwowie, to co stało sie z uchodźcami ślōnskimi w Dreźnie. Mōm nadzieja, że do tego niy dōńdzie. Ale trzeba pamiyntać. Granica trzeba jak nojszyrzij ôtworzyć, jak nojgibcij wszyskich przijmować, żeby niy stoli tam trzi dni. Ino jak nojgibcij sie dostali na terytorium Rzeczpospolitej, kere je chrōniōno przez NATO. A my, Ślōnzoki, miyszkańcy Śląska, niy musimy tam gibko lecieć na granica, żeby ich przywieźć tukej. Ôni tu przidōm. Przywieźōm ich. Ale musimy pamiyntać ô tym, że tym ludziōm bydzie trzeba pōmŏgać niy przez jedyn, dwa dni, ale przez pora tydni co nojmynij, a niykerzy możno tu ôstanōm na zawsze. My, jako Ruch Autōnōmii, Ruch Ślōnzokōw, jako Ślōnzoki Razym już przekazali decyzjōm mojigo zastympcy Jorga Bogackiego jedyn cimer w jego zajeździe do rodziny ze Ukrainy. Ôd wtorku tam bydzie mogła zamiyszkać. To je duży wysiłek Jorga, bo jego zajazd mŏ poranoście ino cimrōw i ôbłożynie prawie że stoprocentowe cołki czas. Bo to bardzij je hotel robotniczy niż, niż hotel do wygody. Ale tyn jedyn cimer łącznie z tym, że tych, kerzy tam bydōm miyszkać, a niy bydōm mieli co jeść, to jedzynie sie do nich znojdzie. I to niy na jedyn dziyń, na tak dugo, jak bydzie trzeba. Bez to pamiyntejcie sie, ta pōmoc niy może być ino przez dwa dni, niy może być przez dwa tydnie, ale możno bydzie musiała trwać troszka dużyj. No i liczymy na to, że nasi zachodni sōmsiedzi niy poślōm ino tukej, no niy wiym, chińskich zupek, ino troszka wiyncyj, coś wiyncyj, żeby te ludzie mieli i robota, i kaj żyć godnie. To by było na tyle. Chce mi sie płakać nad tymi kobiytami, nad tymi bajtlami, kerzy do nos idōm. Ale musimy ich przijōńć ôtwartym sercym i umysłym. Niy na hura, ale na dugo.
i na rzeczywistą pomoc, tak coby jak bydōm chcieli, to mogliby tukej i zamiyszkać na dużyj, a możno niykerzy na zawsze. Bo jak tam kobiyty stracōm swoich nojbliższych, to kajsik sie muszōm podziać. A nasza ziymia je gościnnŏ, a Ślōnzŏki tyż sōm gościnne. No, my gościny tyż zaznali na zachodzie. Niy wszyscy, ale dużo z naszych tam miyszkŏ do dzisiej, ôd siedymdziesięciu paru lŏt, co je tragedyjōm dlŏ nŏs. Teroz takŏ tragedyjŏ spotykŏ niy Ślōnsk, a Ukraina. I ôby sie ôna jak nojgibcij skōńczyła. No to z Pōnbōczkiym, ôby wōm sie darzyło i Ukraińcōm tyż, coby sie darzyło jak nojlepij.